Kamil, coś myślę, tylko jedno pytanie ci trzeba zadać, tak? Jak twoje zdrowie, bo wszyscy czekamy na tą ważną informację.
A z każdym dniem jest coraz lepiej, z każdym dniem nabieram więcej sił, więcej energii.
Witam serdecznie spod Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Kamil Heppen, mój kolega.
Cześć, witamy wszystkich, jesteśmy w Zakopanem.
Potwierdza to też Kamil Heppen. Michał Skiba, witam serdecznie. Jesteśmy po kwalifikacjach, które trzeba przyznać do łatwych należały.
No, trochę nawet nie widzieliśmy sensu, jadąc tutaj dyskutując, że te kwalifikacje się w ogóle odbywają, no ale regulamin jest regulaminem, jedna osoba musiała odpaść, padło na Frantiszka Lejszka. Na szczęście wszyscy biało-czerwoni awansowali i nie było żadnej wtopy ze sprzętem na przykład.
No właśnie, bałem się, że nie powiem tego nazwiska tego pechowca, który się nie dostał do niedzielnego konkursu indywidualnego, ale już mamy to z głowy. Nasi wszyscy Polacy w konkursie. Wymieniamy: Aleksander Zniszczoł, Kamil Stoch, Dawid Kubacki,
Jan Habdas, Piotrek Żyła, ja i Paweł Wąsek.
Wąsek, a wybrnęliśmy, nie było łatwo. No cóż, no także wymieniliśmy kilka słów z Halvorem Egnerem Granerudem, który wiele lat temu, albo może nie tak dawno, miał problemy często z Wielką Krokwią. Dzisiaj na plus i on, i Dawid Kubacki.
Tak, Halvor Egner Granerud na plus przyznał też, że to nie jest może taka już bardzo dobra relacja z Wielką Krokwią, ale że powoli to idzie do przodu. No i pokazały to głównie treningi, bo w kwalifikacjach już nie było aż tak dobrze, 11. miejsce, ale faktycznie w dwóch treningach przegrywał tylko z Dawidem Kubackim, więc widać, że Norweg po turnieju czterech skoczni dalej jest w tej najwyższej formie.
Dawid także zadowolony, zdecydowanie dzień na plus, bo świetne skoki w treningach i ten dobry w kwalifikacjach. Najważniejsze jest jednak, a może nie najważniejsze, ale bardzo istotne jest to, że Kamil Stoch jest w coraz lepszej formie. On sam zapewnia, że z dnia na dzień jest coraz lepiej i potwierdzamy to chyba.
Z dnia na dzień jest coraz lepiej, ale kibice wiedzą, że w drugim treningu nie oddał skoku, zrezygnował z tego, więc jednak oszczędza siły i tak samo oszczędzał siły w strefie wywiadów, bo skończyło się tak, że po prostu Kamil przyszedł, stanął przy mediach, spełnił swój obowiązek, chciał też przekazać kilka słów kibicom, ale zadano mu tylko jedno pytanie, a tak jest kumulowanie energii na konkursy, na sobotni i niedzielny.
Kamil, coś myślę, tylko jedno pytanie ci trzeba zadać, tak? Jak twoje zdrowie, bo wszyscy czekamy na tą ważną informację.
A z każdym dniem jest coraz lepiej, z każdym dniem nabieram więcej sił, więcej energii. No i czuję się też coraz mocniejszy. Oczywiście straciłem sporo, sporo podczas tego weekendu, ale tak jak mówię, no, dla mnie każdy dzień jest tutaj potrzebny, żeby zbierać siły i jest coraz lepiej.
Musiałeś się zderzyć. Dziękujemy. No tak, trzymamy kciuki za biało-czerwonych i w sobotę, i w niedzielę. A teraz żegnamy się jak na razie z Pod Wielkiej Krokwi. Do zobaczenia, do usłyszenia na naszym kanale Super Express Sport. Nic nie pomyliłem. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Jesteście zadowoleni z siebie?
No, jest okej. Tak? On może nie, a ja to jest, ja się urodziłem zadowolony.
Jest okej, jest okej.
Nie, no może nie, to George Clooney mówi, urodziłem się gotowy, tak? <laughs> Czy tam, tak, gotowy. No tak chciałem do George'a Clooney'a nawiązać. Tak jest.